Partnerem kanału jest CHRONEO.pl, miejsce, gdzie kupisz od ręki nowe i używane zegarki Rolex, Omega, Cartier z gwarancją autentyczności.
Cześć, Mateusz z tej strony. Zapraszam Was dzisiaj do filmu o oznaczeniu Swiss Made i o tym, czego ono nie oznacza, <laughs> bo to jest chyba ciekawsze w tym temacie niż to, co ono tak de facto oznacza. Swiss Made to jest takie małe bagienko, w które wpadają osoby nieświadome, które wpadają osoby wchodzące w świat zegarkowy. Wyobrażam sobie, jakie musi być zaskoczenie, gdy zechcą sobie sprawdzić w internecie choćby, co to Swiss Made tak naprawdę oznacza. Zapewne jest to podobne rozczarowanie do tego, jak na przykład kupujemy samochód i producent deklaruje nam spalanie na poziomie 4,6 litra, później <laughs> zaczynamy jeździć i nam wychodzi 8. No a tam małym druczkiem jest dopisana norma, czy tam metoda badawcza, jaką to spalanie było mierzone i dopiero gdy zaglądamy do tej metody, widzimy, że oni tam na przykład tym samochodem jeździli w kółko ze stałą prędkością 70 km na godzinę i dlatego wyszło im 4,5 litra, a nam wychodzi 8. Lub też z innej beczki, kupując smartfona, mamy zadeklarowane 3 dni pracy, czy tam 2 dni pracy na baterii, a nam wytrzymuje dzień i dopiero również zaglądając do metody pomiaru pracy baterii jesteśmy w stanie sprawdzić, jak to było mierzone i możemy porównać to do naszego trybu użytkowania, do naszego sposobu użytkowania smartfona i wyciągać jakieś wnioski. No, ze Swiss Made jest podobnie. Komuś nieświadomemu, komuś, kto dopiero wchodzi w to hobby, może to oznaczenie kojarzyć się wyłącznie jednoznacznie z zegarkiem wykonanym w Szwajcarii. Czy to oznacza? No wszyscy wiemy, że nie do końca. A jak bardzo nie do końca, to chciałbym w tym filmie omówić. A temat omawiał będę na podstawie oficjalnego dokumentu, będącego takimi ramami, w jakich musi producent się mieścić, by chcieć swój zegarek oznaczyć jako Swiss Made. Ten dokument ma 37 stron, załączam go w opisie tego odcinka, jeżeli ktoś będzie chciał również przeczytać, z czym to dokładnie się wiąże, to bardzo zachęcam. Co prawda nie jest to jakaś fascynująca lektura, ale pozwala trochę szerzej spojrzeć na ten aspekt, bo o ile temat Swiss Made i tego Obalania mitów w związku z tym oznaczeniem jest wałkowany w mediach zegarkowych od lat i zapewne każdy, kto choć trochę interesuje się zegarkami, już przynajmniej raz wpadł na takie materiały. Tak ja muszę przyznać, że te materiały zazwyczaj bazują na takiej kontrowersji i clickbaitowości i nie do końca uczciwie przekazują, co w tym zapisie jest zawarte. No, panuje w nich zazwyczaj taka narracja, że zegarki ze Swiss Made to mogą być 100% made in China, zegarki, które zostały wysłane do Szwajcarii, tam ktoś przejrzał, zmierzył precyzję chodu, podliczył swoją godzinówkę pracy i bach, mamy zegarek szwajcarski. No nie do końca tak to działa. Trochę szkoda, ja chętnie bym tutaj na miniaturce <laughs> sobie napisał taki clickbaitowy tytuł, że Swiss Made to są zegarki chińskie, bo zapewne klikalność tego filmu byłaby lepsza, no ale niestety lub też stety to jest troszeczkę bardziej zniuansowane i ten temat chciałbym Wam dzisiaj tutaj przybliżyć. Więc tak w największym skrócie, by zegarek mógł nosić oznaczenie Swiss Made, musi spełniać poniższe wymagania. Pierwsze, projekt technologiczny tego zegarka został wykonany w Szwajcarii, jak również prototyp tego zegarka, jeśli jest to zegarek nowy, zegarek z nowej linii, która wcześniej nie była produkowana. Oczywiście nie trzeba wykonywać takich prototypów w momencie, gdy zmieniamy na przykład kolor bezela czy tarczy, a cała konstrukcja jest już na rynku od dobrych kilku lat. Niby niewiele, ale mówi nam jedno: nie można zgłosić się do chińskiego podwykonawcy, który ma katalog gotowych produktów możliwych do skustomizowania, wybrać sobie ten bezel, tą kopertę do tej bransolety i zamówić takie produkty. Zegarek musi być technologicznie zaprojektowany w Szwajcarii i te gotowe, że tak to ujmę, pliki na maszyny CNC wysłane do choćby Chin muszą być przygotowane w całości w Szwajcarii, wcześniej przeprototypowane w tym kraju, jeżeli jest to konstrukcja nowa. Zegarek musi posiadać mechanizm szwajcarski, o czym za chwilę powiem troszeczkę szerzej. Zegarek musi również zostać zmontowany w Szwajcarii oraz przeprowadzona tam musi zostać kontrola jakości. I oczywiście ten najbardziej znany Warunek do Swiss Made, który jest tak często omawiany, 60% kosztów wytworzenia tego zegarka musi zostać poniesione w Szwajcarii. W koszta zegarka wliczają się mechanizm i koperta, to co znajduje się w składzie tego zegarka, oraz research and development. Nie wchodzą w to paski, bransolety czy koszta pakowania, koszta marketingu i tak dalej, i tak dalej. No dobra, ale teraz wróćmy do kwestii tego mechanizmu, bo ta kwestia często jest pomijana w dyskusji o tym, czym Swiss Made jest. Musi być zatem mechanizm szwajcarski, a wymagania wobec tego, by mechanizm mógł zostać nazwany szwajcarskim, są takie. Mechanizm musi być oparty o szwajcarskie know-how, o szwajcarską technologię, opracowany, zaprojektowany w tym kraju. Mechanizm ten musi zostać w Szwajcarii złożony. Wobec tego mechanizmu są takie same wymagania, jeśli chodzi o koszta poniesione przy jego wytworzeniu, czyli te 60% kosztów wytworzenia mechanizmu musi zostać poniesione w Szwajcarii. I najciekawszy punkt z tych wymagań, 50% części musi zostać wytworzone w Szwajcarii i w to nie wliczają się koszta składania tego zegarka. To jest 50% części musi być faktycznie wykonanych w Szwajcarii. Tutaj warto nadmienić, że dokument ten precyzuje również, czym jest składanie tego mechanizmu. A jest ono wszystkim poza przekładnią zębatą. Czyli producent mechanizmów może zamówić sobie z kraju zewnętrznego płytę główną z wcześniej zamontowaną przekładnią zębatą, a wszystkie pozostałe elementy tego mechanizmu musi wykonać samemu lub zlecić komuś innemu w Szwajcarii. Natomiast w przypadku werków kwarcowych to, co można poza Szwajcarią zamówić, to elektronikę i również przekładnię zębatą, by była wcześniej już zmontowana. Reszta musi być zmontowana w Szwajcarii. Obliczmy zatem, ile najmniej Szwajcara jest w szwajcarskim zegarku. Weźmy tutaj taki właśnie skrajny przykład, który ledwo, ledwo łapie się na Swiss Made, czyli jakiś zegarek automatyczny napędzany z podstawową Sellitą SW200, którego producent stwierdza, że to ten mechanizm zapewni mu Swiss Made. Całą resztę zleca gdzieś w Azji, bierze tylko szwajcarski mechanizm, wkłada go do zamówionej wcześniej koperty, drukuje Swiss Made na tarczy, jest happy. Więc przeanalizujmy, ile tutaj jest faktycznie wykonania szwajcarskiego w takim naszym teoretycznym przypadku. Sellita większość swoich mechanizmów wykonuje samodzielnie, kupując z zewnątrz niektóre elementy, Ale one również pochodzą głównie ze Szwajcarii: płytki, mostki, koła zębate, balans i wychwyt. Sprężyny, rubiny mogą pochodzić z Azji, ale nadal przytłaczająca część tego mechanizmu jest faktycznie wykonana w Szwajcarii. Ale tutaj dla czysto teoretycznego rozważania przyjmijmy, że w tym mechanizmie również ilość pracy w Szwajcarii została zredukowana do absolutnego minimum. Więc co mamy? Jakie tutaj mamy wymagania? Mamy te 60% wartości kosztów poniesionych przy wykonaniu tego mechanizmu, które jak w przypadku zegarków nie mówią nam absolutnie nic, ponieważ w przypadku właśnie montowania mechanizmu to ta praca zegarmistrza zapewne będzie znacznie droższa niż koszty wykonania tych elementów wchodzących w jego skład. Ale mamy ten drugi, ciekawszy element mówiący o 50% elementów tego mechanizmu wykonanych w Szwajcarii. Zatem w tym naszym skrajnym teoretycznym przypadku ilość faktycznej pracy wykonanej w Szwajcarii przy tym zegarku to zaledwie 30%. Jak wspomniałem, w przypadku Selity ja myślę, że byłoby to bliżej tych 60%, ale są takie mechanizmy jak STP, będące też kolejnym klonem ETY 2824, który jest produkowany przez grupę Fossil, więc tam zakładam, że też balansują na tej granicy i w przypadku zegarków napędzanych takim werkiem STP to myślę, że będzie bliżej tych 30%. Oczywiście, przypominam, mówimy tutaj o teoretycznym przypadku zegarka możliwie najtańszego, w którym najtańszego w produkcji oczywiście, w którym za 60% tej wartości szwajcarskiej wartości odpowiada sam mechanizm, zakup tego mechanizmu. Więc w takim przypadku to ten minimum, jaki szwajcarskości <laughs> jest w tym zegarku, to te marne 30%. To tak właśnie w wypadku tych mechanizmów osiągających minimum wystarczające, by nazwać je szwajcarskimi. W przypadku werków takich jak Sellita czy ETA te procenty będą po prostu wyższe. Ale dobra, pomówmy jeszcze o tanim zegarku kwarcowym, który nigdy nie widział Szwajcarii, a jest opisany jako Swiss Made, bo ten przypadek też jest czasami wspominany. Nawet właściciel mojej ulubionej polskiej marki zegarkowej lubi ten przypadek przytaczać. Czy jest to możliwe, by zegarek nigdy nie widział Szwajcarii? No nie jest to możliwe według zasad Swiss Made. Musi widzieć przynajmniej dwukrotnie. Raz w częściach, gdy wykonywane są części do jego mechanizmu, a później podczas montażu i kontroli jakości całego zegarka. I tak, moi drodzy, przedstawia się ten temat Swiss Made. Nie oznacza ten napis, że zegarek został wyprodukowany w Szwajcarii. No, podawałem przykład tego STP, być może niesłusznie, być może STP również produkuje większość komponentów do swoich mechanizmów w Szwajcarii, ale jeżeli zegarek taki byłby napędzany jakimś takim werkiem, który minimalnie spełnia wyłącznie te wymagania, by być nazywany szwajcarskim, a cały zegarek został wyprodukowany w Azji i został do niego wsadzony mechanizm szwajcarski i sam ten mechanizm zapewnia 60% kosztów wytworzenia zegarka, to ten minimalny pułap w przypadku tego automatycznego zegarka to będzie okolice 30%, co jest oczywiście bardzo rozczarowujące, zwłaszcza dla kogoś, kto dopiero dowiaduje się o tych kwestiach. Pocieszające dla ludzi, którzy już coś wiedzą i widzieli kilka filmów na YouTubie, czy tam poczytali sobie kilka takich clickbaitowych artykułów. Pocieszającym może być to, że kupując zegarek z oznaczeniem Swiss Made, nie kupicie zegarka w 100% wykonanego w Chinach, choć z drugiej strony nie wiem, czy te 30% tak de facto coś zmienia. Swiss Made ma na celu wyłącznie jedno: zapewnienie, że główne przychody z tej branży <laughs> zegarkowej zostaną w Szwajcarii, że Szwajcarzy skorzystają na tej branży, że podatki zostaną odprowadzone w Szwajcarii, że ta branża nadal będzie się w jakiś sposób ze Szwajcarią kojarzyła i tam będzie serce tej branży. Więc Swiss Made chroni zyski Szwajcarów. Ma swoje jasne reguły, łatwo odnajdywalne po wpisaniu w Google Swiss Made. Zostaniecie wręcz zarzuceni tłumaczeniem, co to oznaczenie znaczy. I tutaj właśnie świadomy konsument zawsze powinien szukać odpowiedzi na to, co dane oznaczenia na produktach znaczą. Tak jak szukamy odpowiedzi na temat tego, jak wygląda norma badania spalania w samochodzie, czy według jakiej normy mierzona jest wodoszczelność, czy tam ogólnie szczelność naszego telefonu komórkowego, żywotność baterii i tak dalej, i tak dalej. To jest taki zdrowy nawyk konsumencki, by zawsze sprawdzić, czym są oznaczenia, jakimi producent reklamuje swój produkt, bo trzeba wprost powiedzieć, że Swiss Made jest formą reklamy. Utożsamiamy te zegarki z wyższą jakością i akceptujemy łatwiej wyższą cenę, jaką przychodzi nam zapłacić za zegarek opatrzony tym logo. Dlatego zawsze warto dowiadywać się jak najwięcej przed podjęciem decyzji zakupowej. Dla mnie osobiście Swiss Made na dzień dzisiejszy nie znaczy absolutnie nic. W sensie nie dodaje w mojej opinii żadnej wartości zegarkowi. I im dłużej w tym hobby siedzę, tym chętniej spoglądam na zegarki z innych krajów niż te opisane właśnie tym logiem Swiss Made. Bo ono zdewaluowało się przez lata i dostrzegają to sami producenci. Tutaj takim najbardziej znaczącym jest mała manufaktura H. Moser C., która sama produkuje 99% tego, co wchodzi w skład ich zegarka, to znaczy może inaczej, 99% wszystkiego jest wyprodukowane w Szwajcarii, przytłaczająca ilość tego wszystkiego jest wyprodukowana przez nich lub przez ich firmy będące częścią ich holdingu. I oni porzucili Swiss Made, ponieważ uznali, że to nic nie znaczy i nie chcą być umieszczani w jednym worku z firmami, jak choćby ten nasz teoretyczny przypadek, którego zaledwie 30% jest tak naprawdę szwajcarskie. Mam nadzieję, że ten film rozwiewa Wasze wątpliwości, jeżeli jakieś wątpliwości na ten temat mieliście. Pamiętajcie, tak dla podsumowania, Swiss Made nie oznacza wyprodukowany w Szwajcarii, to równie dobrze mogą być zegarki wyprodukowane w niewielkim procencie w Szwajcarii, ale też nie oznacza, że te zegarki zostały całkowicie wyprodukowane w Chinach, bo to też jest nadinterpretacja. Przypominam, dokument 37-stronicowy, na bazie którego przygotowałem ten materiał. Link do tego dokumentu jest w opisie filmu. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do zobaczenia następnym razem.